Dobrze, jeszcze na temat HW 98, żeby nie było, bo niektórzy mi zarzucają, że mówię, że ten jest najlepszy karabinek, a potem ten. Więc tak, no mamy kilka tych topowych sprężyn, więc generalnie do nich zalicza się R-Arms TX200, R-Arms ProSport, HW97, HW98, Walther LGU, LGV. Więc tak można powiedzieć, że są to najlepsze sprężyny na świecie. A potem mamy tylko kwestię tego, co komu bardziej leży, czy co komu bardziej się podoba. Wszystkie strzelają na tym samym poziomie. Reszta to są kwestie indywidualne. Zawsze wypadałoby wziąć karabinek do ręki, aby się przyłożyć. Ja już miałem okazję strzelać wielokrotnie ze wszystkiego. Miałem różne karabinki, sprzedawałem, wymieniałem i tak dalej. I w zasadzie po latach idę w bardziej wygodę i ergonomię. No, celność też oczywiście się z tym iść i najbardziej odpowiada mi właśnie HW98, bo regulowana baka, stopka, chwyt, dobrze pracujący spust powoduje to, że potrafię zoptymalizować sobie dobrze ten karabinek i górny naciąg, który praktycznie naciąga się jednym palcem bez większego wysiłku i szybkostrzelność, bo szybciej mogę załadować śrub niż z dolnym naciągiem, powoduje to, że wybrałem sobie właśnie 9.8. Na końcu lufy, tak jak mówiłem wcześniej, mamy gwint 1 druga UNF. To już jest tłumik, ten kawałek, i możemy zamontować sobie dowolny, czyli to odkręcić, możemy mieć zupełnie inny tłumik. Karabinek pierwszoligowy na niskim montażu, nawet troszkę za niski montaż, bo luneta, no nie wiem, mały prześwit tam 2 mm jeszcze ma. No i dzisiaj co? Zrobimy sobie jakieś takie naprawdę perfekcyjne skupionko. Mamy pineski, w głowę pineski będziemy strzelać, bo tak powinien strzelać HW98. A tutaj kolega właśnie montuje sobie optykę na Walterku Rotex RM8 UC Ultra Compact. Też tak naprawdę pierwsza polska recenzja tego karabinka. I za chwilę będziemy robić test skupienia. Również będą filmiki przez monookular. Przez monookular zrobimy. Także będziecie widzieli, co się dzieje na strzelnicy i na tarczy. To w zasadzie tyle. Karabinek stworzony specjalnie pod zawody Hunter Field Target, czyli pod HFT. Regulowana stopka, regulowana baka to bardzo duże atuty tego karabinka, ponieważ można sobie dopasować, że tak powiem, bakę do swoich preferencji, tak samo tylną stopkę. Na niskim montażu założona luneta Vortex Więc karabinek, aby zoptymalizować, jest no bardziej ergonomiczny niż karabinki, które nie mają tej opcji. Co charakteryzuje jeszcze 9.8? Gruby kołnierz lufy, który jest dociążeniem na lufę, aby ważył na lufę. I bardzo łatwo dzięki temu łamie się tą lufę i naciąga praktycznie jednym palcem, poradzi sobie nawet dziecko czy drobna kobieta. To już jest nowa wersja HW98, która ma gwint 1/2 UNF i jak widzimy ma tutaj tłumik dokręcany, który komponuje się z płaszczem. Praktycznie nie widać, że tutaj jest coś przykręconego. Można sobie przykręcić jakikolwiek dowolny tłumik. Dodatkowo teksturowanie chwytu pistoletowego, antypoślizgowe i podspód również. Karabinek jest przepiękny w całej okazałości.
To co, zobaczmy, jak się trzyma.
Jest po prostu przepiękny. Na jego skupienie zobaczymy zaraz na tarczy. Jest takie samo jak 9.7 czy ProSporta, czy wszystkich innych topowych karabinków. Ja bardzo lubię górny naciąg, bo jest bardzo wygodny, szybko szczelny. Nie ma tych wszystkich blokad, które mają na przykład Air Armsy. I tutaj załadowanie śrutu odbywa się ekspresowo. Więc w Anglii bardzo dużo tych karabinków używają też jako karabinków hunterskich. Czyli zakładają na pas, idą w las, śrut już jest włożony w lufę, naciąga, oddaje szybko strzał, bez żadnych zbędnych blokad. Ja bym poprosił Maćka tak, żeby stanął, ładnie zaprezentował karabinek. O, jak zwykle Wam pokażemy światełkiem. Super, tak się prezentuje 9.8. Odczucia, Maciek, ciąży na lufę, jest wyważony?
Jest wyważone, lżejszy niż 9.7 mi się zdaje.
Troszkę odrobinę może być lżejszy od 9.7, ale jest bardzo dobrze wyważony, jest stabilny, nie?
Troszkę jest lżejszy, tak. Dobrze wyważony. Mhm.
No to lecimy z tematem. Dzisiaj 9.7 i za chwilę Crosman. Widzimy obraz. Mamy wbitą szpilkę. Pineskę, przepraszam, pineskę na... Trafiona. Za pierwszym razem pineska trafiona. Także uważam, że karabinek jest dobrze wyzerowany. Powtórzę jeszcze dwoma strzałami.